Czy już dużo się zdarzyło zwolnień właśnie wśród...
Kierowców karetek?
Czy jest kilkanaście?
20. No ci, co nie mają tych ratowników, szkoły ratownika, to są zwalniani jeden prawie po drugim. Tam powiem, że od 60 roku wzwyż, no. Czyli to praktycznie 50-latkowie są zwalniani. Także gdzie teraz pracę taki 50-latek dostanie? Nigdzie w zasadzie. Tam się jednemu czy dwóm udało jakoś dostać na bursaki, jakieś tam pracę załapać, a resztę to się boryka właśnie z tym, co dalej. Niby ustawa nie jest za tym, żeby zwalniać tych pracowników, ale jednak są zwalniani.
Możliwa masa całkowita pojazdu nie powinna przekraczać 3,5 tony, jeśli dany kierowca posiada kategorię B, a czy którykolwiek z kierowców posiada kategorię po prostu w tym przypadku C albo jakieś inne uprawnienia?
Mhm. Czy jest kilku, co posiadają C i D, czyli tak zwaną byłą dwójkę i jedynkę, a reszta w większości młodzi.
Ale to ci, co posiadają, to pozwalniani.
<clears throat> Tak, kilku jest zwolnionych, bo nie są ratownikami, a na to miejsce są wsadzani właśnie młodzi ratownicy i z kategorią B. Ze stażem 2-3-letnim.
Czyli zdarza się, że masa całkowita pojazdu przekracza 3,5 tony, a taki kierowca, mimo że ma tylko kategorię B, wjeżdża na drogę, tak?
Tak, tak,
I na interwencję, tak?
tak.
No te z nowych karetek, które przyszły, 4 sztuki, 316, przekraczają wszystkie masy całkowitą, 3,5 tony, to na bank. A te młodsze tak na pograniczu, no bo akurat sam to ważyłem osobiście, żeby się przekonać, no to waży bez pacjenta 3400, no to jeszcze 3 osoby dołożyć i przekroczy, prawda?
No plus pacjent, plus obsługa wychodzi dużo ponad 3,5.
A jak bierzemy w konwoju aresztanta osadzonego, 4 chłopów siada z wyposażeniem w kamizelkach i pacjent, no to niestety, ale to
To ponad 4 tony.
Czyli pracodawcom to nie przeszkadza po prostu w tym przypadku.
nie. No akurat nie. Skupili się tylko na ratowniku z klapkami na oczach i to jest najważniejsze, żeby i kontraktowi, żeby jak najbardziej, tu nie bardziej chodzi o szkołę, o co mają czy nie mają, tylko w większości to chodzi o kasę, bo pracownik z 20-letnim stażem kosztuje 3000, a młody za 1200 przyjdzie pracować.
I kontraktowy. No tą najniższą krajową.
Czyli po prostu oszczędności. Ale zdarzyły się na przykład kontrole jakieś, czy po prostu, że jak do tej pory żadna po prostu kontrola nie ma miejsca, że masa takie
No czy u nas nic.
Takich kontroli nie było. Tylko mówię, po złożeniu dokumentów dotyczących tej przeciążenia tych karetek do policji, bo złożyłem osobiście, Jak policja wkroczyła do wyjaśnienia tego tematu, no to zaczęli wyjmować sprzęt z karetki. No, typu butla duża, no, materace próżniowe, czy nawet koło zapasowe z lewarkiem.
Zostały odchudzane materace.
Po to, żeby odciążyć wagę samochodu. Tylko nie wiem, co chcę tym udowodnić.
To dziękuję bardzo w takim razie.
Nie ma sprawy, może.